Hej, cześć moi drodzy, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem LegioN, a to będzie kolejny odcinek z cyklu Kim warto zacząć. Tym razem sezon już dwudziesty trzeci, który wystartował dwa dni temu. Eee, jako iż jest w ciągu dalszym dość spore grono osób, które pyta się na streamach, kim warto jest rozpocząć, e, jaka klasa będzie dobra na start, jaka klasa dobra do solo i tak dalej, i tak dalej. To w tym odcinku chciałem się skupić właśnie na tym, e, jaką klasę sobie dobrać na początek, e, jak ona sobie będzie radzić, do czego będzie przydatna oraz e, jak będzie sobie radzić w późniejszym etapie gry. Oczywiście bazując na setach startowych. No i jakie role oczywiście będzie miała później. No i tak, moi drodzy, mamy zestaw e, setów z daru Haedriga przed na ekranie. No i tak, zaczniemy sobie z lewej strony, od lewej do prawej lecimy z omówieniem mnich. Moi drodzy, jeżeli chodzi o mnicha, jest to postać moim skromnym zdaniem zapomniana, odrzucona. Dlaczego? Ponieważ mm, jedyną rolę, jaką pełniła w party, był to support mnich, mnich healer, który po prostu utrzymywał przy życiu drużynę. Obecna meta składa się z takich depsów, że nie wymagają oni jakiegoś dodatkowego mega podtrzymywania życia, także mnich heal został, że tak powiem, zastąpiony supportem D H-em, który daje dużo większy boost do damage'u. Mnich niestety wypadł z party i co najwyżej nadaje się do gry stricte w solo fun, fun solo, można sobie, można tak to powiedzieć, do gry solo przede wszystkim, do farmienia kluczy, do ewentualnych robienia zadanek, e, no i po prostu do puszowania jakiegoś tam solo G R-a, nie? W party bardzo ciężko mnicha e, hmm, wstawić do teamu, może jedna grupa na, na grube tysiące szukających e, party osób mnicha zaakceptuje, ale na to nie miałbym, raczej bym na to nie liczył. Set tysiąca burz na start, z tego co widzę, czyli to jest set pod generatory. No to taki też secik nie najlepszy na start bym powiedział, nie jest jakoś mega szybki, nie jest jakoś mega A O E, żeby fajnie farmić. Raczej to jest taki single target bardziej set pod generatorki. Więc nawet set na start dla mnicha nie jest powalający. Ciężki start, bardzo mozolny start mnichem, ale myślę, że jeżeli ktoś jest uparty, ktoś naprawdę kocha mnicha, to szybko sobie znajdzie itemy, znajdzie inny set, Sunwuko bodajże, albo set sprawiedliwości i zacznie coś tam tym mnichem farmić. No ale jeżeli ktoś jest nowy w Diablo, ktoś na przykład dopiero zaczyna grę i sezon dwudziesty trzeci jest pierwszym sezonem, ja bym mnicha nie brał na start na początek, no ponieważ jest to ciężki start moim zdaniem, także No, nie jest, nie jest dobrze, jeżeli chodzi o mnicha, tak to, tak to ujmę. Da radę, można jakoś tam w miarę, w miarę czy z upływem czasu zebrać te itemki, na przykład na jakąś pierwszą falę e, światła i coś tam śmigać, potem e, na jakiś Tempest Rush, no ale początek jest naprawdę bardzo ciężki. No ale lećmy dalej. Demon Hunter. No i moi drodzy, jeżeli chodzi o Demon Huntera, to już jest e, odbicie kompletne piłeczki, ponieważ Demon Hunter jest świetną postacią w teamie, e, jest świetną postacią, jeżeli chodzi o farmę i jest dość, powiem szczerze, prostą postacią, jeżeli chodzi o obsługę postaci, że tak to nazwę. E, dostaje set esencji na samym początku, także jest to bardzo dobry set e, pod wielostrzał, świetna farma, super szybki clearing e, na sam start. Także bardzo szybko wyfarmicie sobie set pod Goda tak zwanego. Jakby tego kręciołka, już nie pamiętam, jak on się po polsku nazywa, ale ten nowy set właśnie pod <clears throat> nienasyconą strzałę z ostrzałem, ten co się kręci, to jest już go, God, czyli już, już nie pamiętam, jak to się nazywa po polsku, w każdym razie myślę, że wiecie dobrze, o jaki set mi chodzi. Um, super start, naprawdę. D H jest brany pod, yy, pod uwagę w party jako support, jako Z D H, daje bardzo duży boościk dla teamu, także jak najbardziej na speedy, na pushe takiego D H znajdziecie. Meta na speedy jest obecnie albo taka, co w zeszłym sezonie Lodrany, czyli nek-, dwóch nekro-, mm, trzech nekromantów plus Barb, ale jest również meta na wizardów, dwóch wizardów, właśnie Z D H plus Barb. No i taki z-, y, support Demon Hunter jest moim zdaniem konieczny do teamu, także zarówno pod solo świetna farma D H-em, jak i potencjał w teamie. D H sobie daje radę, także świetna, świetna pozycja na start. Krzyżowiec, moi, moi drodzy, Krzyżowiec set Rolanda, ciężki set, bardzo podobna sytuacja co u Mnicha, e, może odrobinę, odrobinę lepiej bym powiedział. Ciężki set, że tak powiem, wolny set. E, Krzyżowiec w party może być brany ewentualnie jako boss killer, jest to no, potencjał na ewentualnego boss killera pod Heaven's Fury, e, czyli pod tak zwany Shotgun Crusader pod set, e, Egidy Odwagi, ale to jest, no wiadomo, nie mamy tego setu nawet na start, także zaczynając krzyżowcem, yy, nie macie szybkiej farmy, nie macie szybkiej farmy, musicie szukać itemów pod szybką farmę jakąś, także no moim skromnym zdaniem tak samo jak w przypadku Mnicha, Krzyżowiec jest postacią no dość ciężką na start. Mm, troszkę czasu wam zajmie farmienie nowego setu, e, farma nie jest zbyt szybka, także tutaj musielibyście zdać się na kogoś z teamu, żeby pomógł wam się wyfarmić. No ale tak jak mówię, fani Krzyżowca, którzy kochają tę postać, myślę, że cierpliwi i po prostu ogarną temat. Ja bym krzyżowcem nie zaczynał, tak jak mówię, ma potencjał w teamie, jak najbardziej, jako boss killer, natomiast farmy na początku szybkiej z niego nie będzie. No i przechodzimy dalej, moi drodzy, Wizard, postać, którą ja zacząłem ten sezon, set Tal Raszy na samym początku. Bardzo fajny secik, można tam, jest, dość on, jest on dość uniwersalny, można sobie dobrać umiejętności z każdego żywiołu, jakimi będziemy bić. No i powiem wam szczerze, na pewno tak, potencjał w teamie, to na bank w tym sezonie jest meta pod Wizardów, pod Firebirdów. E, Także w teamie na speedy, czy to w teamie na wyższe rifty, Wizard znajdzie swoje miejsce. Jest to najbardziej pożądana klasa w tym sezonie, także znaczna większość osób, które znam, zaczęło Wizardem. E, bardzo fajna farma na, na samym początku, daje sobie radę e, pod Tal Raszę, można coś tam zbudować fajnego i już coś tam farmić. E, no i w międzyczasie zbierać oczywiście docelowy set ognistego ptaka, którego build omówię w osobnym odcinku, także pojawi się omówienie dokładne buildu, na czym ten Firebird polega, <clears throat> na czym te zmiany polegają, także oczekujcie. No i co? To mogę więcej powiedzieć. Wizard ma super start, bardzo dobra postać, jeżeli chodzi o wybór w przyszłym sezonie. W miarę prosty jest, powiem wam szczerze, nie jest to jakoś mega trudna postać, że trzeba nie wiadomo ile klikać w odpowiedniej kolejności. E, Idzie to załapać nawet dla początkującego gracza, także uważam, że Wizard również, tak samo jak D H, jest świetną pozycją na start sezonu. Barbarzyńca, moi drodzy, kolejna świetna postać ze świetnym setem na samym początku, świetny start, ponieważ Barbarzyńca, jak dobrze wiecie, jest brany pod uwagę w teamie, zarówno na szybkie rifty, na wbijanie paragonu, tak samo jak na wbijanie em, pushy, czyli wysokich riftów. Jest barb, support barb brany pod uwagę, no i dostaje tutaj set pustkowi, moi drodzy, na start. Jest to świetny set, jest to docelowy set na barba przede wszystkim, to trzeba zaznaczyć. Docelowy set na barba pod kręciołka. Stricte W W Barb, świetnie sobie daje radę, bardzo szybko farmi. Od razu mamy docelowy set, do, zebrać parę, do, parę dodatkowych legend, które wzmocnią ten build i po prostu lecicie z koksem. Świetna sprawa, bardzo prosta postać też, również bym powiedział, dla początkujących, więc jeżeli zdecydujecie się na Barba, macie potencjał w teamie, będą was brać do, do teamu, jak uzbieracie rzeczy na supporta Barba, nie jest go ciężko złożyć, uwierzcie mi, tam jest naprawdę kilka takich specyficznych itemów, które trzeba mieć. No i będziecie w stanie sobie farmić nawet samemu klucze bardzo szybko, czy nawet niższe rifty tym buildem pod W W. No i lecimy dalej, moi drodzy, szaman. Kolejna postać, która, no może nie to, że została zapomniana, bo niektórzy tam z tego co widziałem grają pod Mundugundu.
e, szamanikiem e, jako trash killer. Jest to taka opcja dość nisko tierowa, powiem szczerze, są lepsi trash killerzy obecnie. Dlatego też, jeżeli chodzi o szamana, to też mamy set tutaj pod piekielnego kła, czyli pod pety jakieś, pod jakieś tam nietoperki, czy tam generalnie mm, takie starsze buildy, nie? One są mm, bez jakiejś tam mega szybkiej farmy, do, ewentualnie trzeba byłoby tutaj dorzucić set pod kurczaczka, czyli Manayumy yy, i coś tam szamanik jest w stanie farmić, ale yy, tutaj podobnie, jeżeli chodzi o mnicha, powiedziałbym szczerze, yy, jeżeli ktoś gra z szamanem, trash killerem, jako Mundu Gundu pod duchową nawałnicę, to raczej jest to po prostu zgrane party, które gra ze sobą cały czas <clears throat> znajomi, po prostu stricte znajomi. Na grupach publicznych, na grupach społeczności raczej szamana do grupy nie szukają, więc ciężko, bardzo ciężko będzie znaleźć tutaj jakąś grę teamową szamanem. Już o speedach, o wbijaniu paragonu nie wspomnę. Także gra solo, fun, e, po prostu samemu sobie pograć szamanem, tak dla, dla czystej po prostu przyjemności, nie? I, i tak samo ciężki start, bo tutaj już musielibyśmy szukać docelowo setu, tak jak już mówiłem, Mundu Gundu pod duchową nawałnicę i tym śmigać. No i moi drodzy, ostatnia postać, e, w miarę szybko się wrobiłem. Moi drodzy, set Ratmy Nekromanta. No powiem wam szczerze tak, e, Blizzard w tym patchu dwa siedem zero nad Nekromantą pracował, coś tam bawili się tym setem Ratmy, ale summa summarum wyszło tak, że set Ratmy jest kompletnie niegrywalny. Set pod włócznie z kości, e, zdecydowanie tutaj przebija Ratmę. Niestety Ratma nie ma, pod... znaczy może nie wiem, czy nie ma podejścia, natomiast nikt nie gra Ratmy, wszyscy grają pod włócznie z kości i myślę, że nie bez powodu, em, ponieważ no Ratma jest niegrywalna w tym sezonie. Próbowali coś zmienić, coś tam działali z tą armią umarłych, lecz niestety nie wyszło im to i z rat-, set Ratmy na pewno spadł tier, znaczny tier niżej, jeżeli chodzi o włócznie z kości, także docelowo zaczynając y, Nekromantą, setem Ratmy da się coś pograć na początku, fajnie, jakaś tam powiedzmy niewielka farma tym buildem występuje, możecie sobie coś tam pośmigać w miarę niskiego, kluczyki pofarmić, natomiast jeżeli chodzi o, no i oczywiście party, tak, Nekromanta jest brany pod uwagę pod party, e, na speedy, więc zaczynając tym buildem są plusy i minusy. Duże plusy są na pewno takie, że znajdziecie miejsce w party. Zna-, jeżeli u-, uzbieracie już build pod włócznie z kości, macie, zdobędziecie set itemy, to będziecie mogli pograć speedy, Paragon, bo grają, e, lodrany <clears throat> z włócznią z kości i lodem. Tak samo Nekromanta jako trash killer pod włócznie z kości też występuje, także ma potencjał ta postać, jest jak najbardziej bardzo silna. Myślę, że tak samo nawet silna jak Wizard. E, no i w stanie jest fajnie szybko farmić, tylko mu-, mówię, nie z setem Ratmy. Trzeba będzie przeboleć ten początek, żeby znaleźć ten set pod włócznie z kości i potem już jest bajka.
Także moi drodzy, e, podsumowując, bo to nie będzie jakiś mega długi odcinek, w miarę szybko się wyrobiłem. E, jeżeli macie jakiekolwiek pytanka do któregoś z tych buildów, do któregoś z tych postaci, to piszcie w komentarzach, e, postaram się na nie odpowiedzieć. No i takie ogólne podsumowanie, moim skromnym zdaniem najlepsze starty to jest oczywiście Demon Hunter, Wizard i Barb. To są te trzy postacie, którymi jest świetnie zacząć ten sezon, one są mocne, szybkie do farmy i generalnie sprawiają moim skromnym zdaniem, zdaniem fun, e, fun z gry. No, no i co? I potem leci moim, moim zdaniem Nekromanta jako taki drugi tier, e, jako taki, no można powiedzieć, fajny start, ale to trzeba troszeczkę się na początku przeboleć, ale jest później mega fun z gry, jest bardzo silna postać. No i moim zdaniem Mnich, Szaman, znaczy przepraszam, potem jest Crusader, który również ma potencjał w party, tylko też trzeba się bardzo przeboleć na samym początku, ponieważ trzeba zebrać set pod e, Furię Niebios. Roland jest taki wolny, no nie przydaje się na początku. No i na samym końcu Mnich z Szamanem. Najgorsze moim zdaniem wybory na start sezonu. No, także myślę, że to by było tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Ja wam ślicznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wyjaśniłem wam, podpowiedziałem wam, jaką postacią zacząć, do czego się może przydać w tym sezonie, jaką będzie pełnić rolę, jak sobie w przyszłości będzie radzić. Jeżeli wam się tego, ten odcinek podobał, zostawcie łapeczkę, czy to w górę, czy to w dół, ocencie według, wedle was, własnego uznania. Ja raczej nie jestem osobą, która prosi łapki w górę, tylko w górę, tylko w górę. Dajcie tak, jak uważacie, tak? Jeżeli macie pytania o jakąś postać, czegoś nie odpowiedziałem, czy coś powiedziałem źle lub nie dopowiedziałem, no to jest sekcja komentarzy, zapraszam, odsyłam tam. Jeżeli jesteś nowy na kanale, lubisz serię Diablo trzy, czy ogólnie serię Diablo, to to jest kanał dla ciebie, ja prowadzę tutaj content szczególnie diablowy. Być może w jakimś tam nie, nie blis-, nie, niedalekim czasie rozwinie się kanał o inne gierki. Dajcie znać, czy chcielibyście, żeby ten kanał nie tylko był diablowy, ale również z innych gier, żebym nagrywał. Przyda się taki feedback. No i zostawcie subskrypcję. Dzięki piękne, trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Cześć!